Was w kolejnym vlogu, z tej strony Kazik z kanału jockerfarm. Dzisiaj nadszedł ten długo oczekiwany czas, czyli jaki? No, czyli żniwa. Żniwa zaczynamy, znaczy jęczmień już mieliśmy wykoszone tam gdzieś jakiś niecały tydzień temu, jakieś cztery pięć dni temu. E, sypnął jak na te warunki całkiem nieźle. E, jedziemy teraz zbierać owies, a następnie żyto. E, mamy tego ogółem e, łącznie około trzech hektarów, coś ponad trzy hektary, więc nie ma tego dużo, ale mamy za to sprzęt już poważny na to wzięty, bo przyczepa, no przyczepa, rozrzutnik, rozrzutnik jest e, Forsyth T zero osiemdziesiąt osiem, e, na niego wejdzie gdzieś około osiem dziewięć ton, może dziesięć, jak przy dobrych wiatrach, ale to wszystko zweryfikujemy na polu i oczywiście waga zweryfikuje, ale nie wiem, czy będziemy ważyć, czy to po prostu kombajnista nam powie, ile mniej więcej wchodzi zbiornik, bo do wagi mamy jakieś sześć siedem kilometrów, a nie o to chodzi, bo sprzedaję to mojemu szefowi, e, więc e, myślę, że on nie będzie stratny, ani ja. Dogadamy się tak, aby wszystko było jak należy. Dobra, widzimy się już na polu. Czysty obiektyw? Nie, jak zwykle brudne. Po co mi...
Ja nawet nie patrzyłem.
No po co czysty obiektyw, nie Adrian? No kurde, tyle zboża już. A my ani pół kawałka nie mam skoszone. A był plan taki, żeby ewentualnie to zafulować, może tak, może nie.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurczę, Kazikowi tak sypie. Jesteśmy w szoku normalnie.
No?
Zobaczcie, ile złota.
Kurwa.
Co, Kazik, z tymi pieniędzmi będziesz robił?
Co?
Co ty z tymi pieniędzmi będziesz robił?
Będę mitował. Ja!
Ja to nagram.
Ty zagrałeś?
Kazik, prysznic z owsem.
Zajebiste moje marzenie było, nie?
Jest piątego sierpnia dwa tysiące dwudziesty rok i Kazik dzisiaj skończy żniwa. A jak Kazik skończy żniwa, to będzie dziad, więc zobaczymy, co to będzie. Bo na Kaszubach takie zwyczaje są, nie? Jeszcze stare. Że jak się kończy żniwa, to się człowiek musi napić. Zobacz, tutaj deskę taką sobie założyliśmy, żeby, żeby zboże nam nie leciało. A mamy do stadniny naszej, że nie wiem, z trzy kilometry, cztery. Kazik mieszka obok. Ogólnie z Kazikiem się znamy od dzieciństwa. Każdy każdemu. O, zobaczcie, Kazik kurwa majster, nie? No, widzicie? Czternastkę.
Ciekawe, ile tu jeszcze kluczy było i ile spadło, nie? No, niedawno był serwis w Ursusie, bo wymieniali chłodniczkę oleju. Niby wada fabryczna, już wam pokażę, co to było. To jest... O, tą tutaj chłodniczkę wymieniali. Tą tutaj te spawy i tak dalej. Te tutaj, co pokazuję. Ich nie było i po prostu tutaj z tych węży, normalnie stąd tutaj dokładnie, zaczęło lecieć. Olej leciał jak porąbany. No i przyjechali, porobili, jeszcze nam dołożyli takie e, wzmocnienia. Tutaj te do uch, bo powiedzieli, że każdemu to dokładają, ponieważ kiedyś mieli tam problem z jednym rolnikiem, bo po prostu no wyrwał całe siodło tylnie i powiedział, że to jest wina Ursusa, a nie jego.
Co?
A ty myślisz, słomy byś miał?
A po co mi słoma?
Na sprzedaż.
A, kurwa, dwadzieścia, dwadzieścia złotych za balon, piętnaście złotych presowanie. Pierdolę ten... Trzymasz? Dobra, i sypiemy. Weź tam podnieś. Tą folię.
Ty szupę halasz.
Po co? No jest tak białko, że nie trzeba szupli. Wow. Sypiemy już kolejny zbiornik, jest to już piąty zbiornik na tą przyczepę. Znaczy bardziej na ten rozrzutnik. Ja jestem mega zadowolony z plonu, jaki w tym roku wydała ta ziemia, bo naprawdę takiego wyniku chyba jeszcze nigdy tu nie było. Jest mega super. To jest piąty zbiornik po półtora tony. To już liczymy, to jest ee, osiem i pół tony. Gdzie to kurczę, wszelkie mniemania przerosły moje. Zobaczcie, pokażę wam teraz łan tego ogółem zboża, tej mieszanki. Zobaczcie, jaki piękny. Kurde, że jest...
Poezja. Tylko zobaczcie, co tu dalej się dzieje. Zobaczcie, co mają dziki porobione. Pełno takich właśnie gniazd. Yy, dużo straty są przez to. I takich miejsc jest pełno, pełno tutaj. Ale mimo tego wydajność jest normalnie, dla mnie to mistrzostwo świata. Jest naprawdę... Jestem zadowolony, no kurde. Czuję się, jakbym był, nie wiem. To jest takie wynagrodzenie tej całorocznej pracy, tego trudu. Zobaczcie, co się dzieje. Już teraz kosimy siódmy zbiornik. To jest no niepojęte. Dla mnie to jest totalna miazga. No kurde, pięć zbiorników na, na przyczepie, czyli na rozrzutniku. Jeden zbiornik na kołówce od trzydziechy. No i ta reszta została. To zobaczcie, czy to nie jest piękny widok? No dla mnie coś niepowtarzalnego, bo to jest naprawdę zajebiste. Dobra, zrobimy sobie, staniemy tak, żeby tu zrobić jeszcze jakieś fajne zdjęcie. Runda dodatkowa, kurde. Co? Wow! Masakra. Jeszcze oto ten kawałek został do skoszenia. Żytko, żyto hybrydowe Tur. Drugi rok siane. Drugi rok siane po centrali. Zrobiłem to ogółem na próbę, bo miałem troszkę tutaj pasek taki e, obornika roztrzęsiony. To myślałem, jak mam to poorane, mam nasiona, to zobaczę, czy jest to tak, czy jest to prawdą, czy jest po prostu mitem, że hybrydy nie wolno drugi rok siać. Ja posiałem to w dawce sto kilogramów na hektar i myślę, że nie był to zły pomysł, więc ci, co mają hybrydy, to myślę, że mogą śmiało siać drugi rok, tylko że ja miałem na początku pierwszy rok, jak ona była siana, ta hybryda, ona była w, e, siana w, jak to mówią, dwie jednostki na hektar, czyli pięćdziesiąt kilogramów na hektar było, nie? A teraz jest podwójna dawka. Zdziwiony? Zdziwiony?
No
Ty, no no w domu stoi u mnie.
Aha.
No.
Czemu kurde, ty aż to ile przecież będzie się...
No bo tam tak samo kołówka była nasypana.
To będzie się wysypywać teraz.
Ja to mam udeptane jeszcze, ja myślałem, że to pójdzie udeptać, ale gówno nie szło, nie? Nie, to trochę zlegnie, ale trzeba będzie po prostu delikatnie jechać z tym. Ja nie mogę, już, tu by spo, raptem dało ponad dziewięć ton, nie? dziewięć i pół? dziewięć i pół tony.
To ile to wy...
Więc został ostatni kawałek do skoszenia, raptem może jeszcze pół godziny. Jesteśmy na finiszu żniw. U mnie żniwa nie trwają może parę dni, ani tydzień, ani nic. No bo to kurczę, no nie ma takiego areału. Ale dla mnie to jest frajda. Dla mnie największą atrakcją, atrakcją, nie można mówić tego atrakcją, tylko zwieńczeniem tego, tej całej pracy jest ten, to, ten plon zebrany. To, że jednak ta moja praca nie idzie na marne, tylko coś z tego jest, to jest takie hobby, jakby ja... O kurwa. Dostałem polecenie przejść się tutaj brzegiem pola, co czasem nie ma gałęzi. Kurde, gałąź się wpierdziła, taka metrowa gałąź się wpierdziła w gardziel i jeszcze aż doszła aż do mocarni, zblokowało wszystko. No ale udało się to nam odetkać. Teraz przechodzę tutaj, żeby ewentualnie jeszcze dopatrzeć się, ewentualnie jeszcze jakiś gałęzi. Ale co, co tu widzę, nie ma nic. <coughs> Jest dobrze. O, już dojechał transport. Żytka. Dwie tony może będą. Bo ja ci powiem, tam ledwo tak pół zbiornika dało, a tutaj widzisz, w tą i z powrotem pół zbiornika. Tylko, że to cięższe jest, nie? My jedziemy już na... do mnie do pracy z tym oto zbożem. Zboże dało, idę tylko chwilę tutaj zagadać.
Nie ty.
Siema. Nie coś do picia?
No jak to sobie do żniwów nie kupił pici?
Jak nie? Kurde, masa tego.
Ile wziął?
dziewięćset.
No i
I mi też w dotie myślę, kurde, to bodze mało. Nie, ale fajno.
A, a Artur ci wody nie, nie wiózł?
No wziął, ale ja ją zaraz wypił.
Tylko dwa litry to tak gl, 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 gl i nie ma.
My już dojeżdżamy do, do punktu składowania zboża, czyli do mojej pracy. Ja normalnie nie mogę powstrzymać się od tego. No, cieszę się jak widzę, no bo kurde, kto by się nie cieszył, że tak będzie zwieńczona jego praca i że po prostu, no... No nie wiem, no to co tu dalej mówić, no jest po prostu zajebiście. No. Ja zostawiam teraz przyczepę i jadę dalej po następny transport, bo czas nagli. O, tutaj klientela już jeździ na koniach dalej. Ja myślę, żeby tu ja tu wjadę i cofnę tak. A od razu cofnąć? Joker, takich widoków to ty nie masz. O, cyk, fu. Jedziemy. O, Robert tu przygotował miejsce. I wjeżdżamy. Na eleganckości, kurczę. W pytkę!
Jasna pogoda.
Kurwa, ale ujebana kamera, masakra. Kury. No. Dobra.
Idź zobacz. Światło.
Chyba działają, nie? Działają?
Ja. Wszystko działa.
Dobra. Dobra. My się z wami żegnamy. Eee, pamiętajcie o subskrypcji kanału, było zajebiście.
Ja idę po paliwo.
No, eee, my kończymy ten odcinek i jedziemy dalej do roboty, a wy oglądajcie kolejne odcinki. Nara.